Cześć wszystkim! Z tej strony Via i witam Was dosyć nietypowo, bo mnie widzicie, jak i zarówno słyszycie, a nie tylko słyszycie jak to w poprzednich filmach, ale to nie z byle powodu, bowiem na moim kanale wybiło 100 subskrypcji, z czego no niezmiernie jestem szczęśliwa. Nie spodziewałam się, że zdołam w jednym miejscu zgromadzić takie grono osób. No naprawdę wielkie dzięki. I przyznam szczerze, bardzo długo zastanawiałam się, jak mogę to uczcić i jak mogę Wam się też odwdzięczyć, bo no, gdyby nie Wy, nie byłabym tutaj, gdzie jestem. Także no, dosyć długo myślałam i już zadecydowałam, że <laughs> najlepszym rozwiązaniem tego będzie ogłoszenie konkursu. Konkursu, w którym do wygrania będzie 500 Star Coinsów w naszej ukochanej gierce. I konkurs jest bardzo prosty. Pierwsze, co musicie zrobić, to zostawić lajka pod tym filmem, subskrybować mój kanał, a najważniejsza jego część to zostawić komentarz, który tak naprawdę będzie podzielony na dwie części. W pierwszej części musicie napisać, jak trafiliście na mój kanał, co Was do niego przyciągnęło, co Wam się w nim podoba albo co może nie podoba. A w drugiej części napiszcie, dlaczego akurat Wy macie wygrać właśnie te Star Coinsy. Myślę, że konkurs jest dosyć prosty. Konkurs będzie trwał do 21 października, a wyniki pojawią się do 2 dni po jego zakończeniu. I tak, możecie się teraz zastanawiać, w jaki sposób obdaruję zwycięzcę Star Coinsami, bowiem jest to bardzo proste. Gdy już skontaktuję się ze zwycięzcą, podam mu swój numer telefonu. On na stronie, gdy się już zaloguje, wybierze odpowiednią ofertę, czyli właśnie te 500 Star Coinsów. Ja potwierdzę SMS-em, no i voilà, Star Coinsy będą na koncie zwycięzcy. Także nie musicie się o to martwić, że będziecie musieli mi podawać jakieś swoje hasła, nic z tych rzeczy. Nie chcę Was oszukać, a jedynie obdarować chociaż tą jedną osobę. Chociaż bardzo bym chciała wszystkich obdarować Was, bo naprawdę jesteście super. No ale no niestety moje fundusze na tą chwilę nie pozwalają na to. No jest Was troszeczkę dużo, <laughs> bo ja jestem jedna. No ale mimo wszystko no mam nadzieję, że chociaż tą jedną osobę uszczęśliwię. No i co? To na razie tyle ode mnie. Będziemy się słyszeć już w tą środę przy aktualizacji na Star Stable. No a ja się już z Wami żegnam. No i no co, mam nadzieję, że weźmiecie udział w tym konkursie. Także do zobaczenia, życzę Wam udanego tygodnia i trzymajcie się. Cześć!